Tobie, Boże, dawco życia, polecamy nasze dzieci, które są naszą dumą i radością. Prosimy Cię, Panie, aby nigdy nie straciły łaski wiary, którą wlałeś w ich serca na Chrzcie Świętym. Niech z Twoją pomocą ją rozwijają. Niech nauka nie oddali ich od Ciebie, ale niech będzie dla nich poszukiwaniem prawdy i zdobywaniem odpowiednich umiejętności, by mogły uczciwie zarabiać na życie i swoją pracą dobrze służyć innym ludziom. Niech nasze dzieci zawsze pamiętają, że talenty i zdolności, którymi je obdarzyłeś, są po to, aby rozwijały je i wykorzystywały, służąc Tobie i ludziom. Panie Boże, wiemy, że wychowując nasze dzieci, popełniamy wiele błędów. Pewnie już nieraz zawiedliśmy je i być może jeszcze wiele razy je zawiedziemy. Czasem brakuje nam siły i cierpliwości. Podejmujemy złe decyzje. Czasami nasza miłość do dzieci wydaje się słabsza. Wlej wtedy w nasze serca swoją miłość, która naprawi wszystkie nasze błędy.